Witajcie w podcaście Dziennika Gazety Prawnej prowadzonym przez głosy sztucznej inteligencji. W ciągu kilku minut przedstawimy Wam najważniejsze i najciekawsze tematy dnia.
W tym odcinku omówimy wybrane artykuły z wydania z wtorku 12 sierpnia. Zostańcie z nami, jeśli chcecie być na bieżąco. Więcej informacji znajdziecie w serwisie Gazeta Prawna.
Na początek ważna informacja dla rynku finansowego i wszystkich śledzących ceny metali szlachetnych. W tekście Cła Trumpa wstrząsnęły rynkiem złota opisujemy, jak amerykańska administracja, prawdopodobnie przez pomyłkę, objęła importowane sztabki 39% cłami wyrównawczymi. Gdy wieść obiegła świat, notowania na nowojorskim rynku COMEX skoczyły o 2%, osiągając w piątek rekordowe około 3534 dolary za uncję.
Autor wskazuje, że Biały Dom zapowiada szybkie wyjaśnienie sytuacji, ale sama groźba nowych barier handlowych już wywołała nerwowość inwestorów. Szwajcaria, kluczowy dostawca sztabek, ostrzega, że przy takich stawkach eksport do Stanów Zjednoczonych może zostać całkowicie wstrzymany. Strona szwajcarska wyliczyła też możliwe straty rzędu 1% swojego produktu krajowego brutto, jeśli taryfy obejmą także farmację.
Teraz temat regulacyjny z potencjalnie szerokim oddziaływaniem społecznym. Wojciech Kubik w artykule Coraz więcej Polaków chce mieć własną broń podsumowuje skokowy wzrost wydawanych pozwoleń. W roku 2020 było ich nieco ponad 10 tysięcy, a w ubiegłym 43 tysiące. W rękach obywateli znalazło się około milion sztuk broni.
Eksperci cytowani przez dziennik Gazetę Prawną zwracają uwagę, że przepisy są dość przejrzyste, lecz uznaniowa interpretacja przez organy policji ogranicza dostęp. Coraz głośniej słychać postulaty, by kryteria były jednoznaczne. Dla prawników to sygnał możliwych zmian legislacyjnych, które warto monitorować.
Na koniec istotny alert dla środowiska edukacyjnego. Karina Strzelińska w tekście Nowy rok, nowe przedmioty analizuje pierwszą fazę reformy Kompas Jutra. Od września w szkołach pojawi się fakultatywna edukacja zdrowotna, zastępująca wychowanie do życia w rodzinie oraz edukacja obywatelska, będąca de facto powrotem do wiedzy o społeczeństwie.
Ministerstwo Edukacji Narodowej wydało już ponad 5 milionów złotych na szkolenia dla nauczycieli edukacji zdrowotnej. Rodzice mają czas do 25 września, aby złożyć rezygnację z udziału dzieci w tych zajęciach. Eksperci podkreślają, że programy nowych przedmiotów są raczej ewolucją niż rewolucją, ale to właśnie pierwsza roczna ewaluacja zadecyduje, czy edukacja zdrowotna stanie się obowiązkowa. To był szybki przegląd najciekawszych tematów dnia.
Więcej znajdziecie w papierowym wydaniu oraz w serwisie Gazeta Prawna. Do usłyszenia jutro.